Powiedzenie, że wszyscy są równi wobec prawa, wszyscy powinni być traktowani po partnersku. I więc ja sobie biorę te zdania do serca i myślę, że gminy wiejskie powinny być rzeczywiście po partnersku traktowane, powinny być docenione i powinno być, ja bym deklarował swoją szczególną uwagę na to, które inwestycje, które działania byłyby dla dobra właśnie terenów wiejskich. Mam nadzieję, że w tych moich działaniach pomogą mi też również burmistrzowie i wójtowie tych gmin właśnie. Co prawda jeszcze nie mamy pełnego składu wójtów w gminach wiejskich. Będziemy znać te wyniki myślę za 5 dni. Natomiast mam nadzieję na współpracę z tymi wójtami, z burmistrzami ja też. I będę się wsłuchiwał w ich potrzeby, no bo kto lepiej wie, co potrzeba zrobić, jakie są najpilniejsze sprawy do załatwienia w tych gminach, jeśli właśnie nie włodarze tych regionów, gmin miejskich i wiejskich. Chociaż inaczej powiem, wiejskich i miejskich. Proszę Państwa, jeszcze zdaję sobie sprawę też z ograniczeń, które ma powiat. Są tak zwane trudności finansowe, których dzisiaj w kraju nie ma. Pewno starostwo powiatowe też ma. Domyślam się, że ta kołderka, którą przyjdzie nam przykrywać problemy i sprawy starostw wewnątrz starostwa powiatowego w Sławnie, też jest krótka i też nie każdemu się uda dostatecznie mocno zagrzać pod tą kołdrą. Natomiast, tak jak wspomniałem na wstępie, będę robił wszystko, żeby nasza współpraca układała się w dobrej atmosferze i myślę, że w dobrej atmosferze będziemy podejmować dobre decyzje. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Celem sprawnego wyboru chciałem powołać komisję skrutacyjną. W tym samym składzie. Kto jest za? Dziękuję. Proszę komisję do pracy. Możemy nogi wyprostować, 3 minuty przerwy.